Ekogas, dzień dobry. W dniu dzisiejszym Mitsubishi ASX, fabrycznie nowy, 2019 rok produkcji, silnik 1.6, 117 koni. Instalacja gazowa, jaką zamontowaliśmy, to BRC Sequent 32 z podłączeniem do OBD. Reduktor Genius. Złącze elektronika. Wtryskiwacze pod obudową oraz lubryfikator. W tej opcji lubryfikator zamontowany z rozdzielaczem. Tak to wygląda pod obudową. Wtryskiwacze pomarańczowe BRC i rozdzielacz lubryfikatora. Przełącznik benzyna-gaz znajduje się po prawej stronie. Jest też opcja, aby zamontować to w miejscu przycisku start-stop. Natomiast według życzenia klienta zostało to zrobione w tym miejscu. Wlew gazu we wlewie paliwa pełnowymiarowy, odkręcany w przypadku konieczności zatankowania benzyny. Odkręcamy najpierw końcówkę LPG. W ten sposób mieści nam się całość pod klapą. Zbiornik o pojemności 47 litrów w miejscu koła zapasowego. A, żeby to jeszcze tylko otworzyć. Tak to wygląda. 47 litrów pojemności. Koszt systemu BRC Sequent 32 to 2850 zł brutto. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.